Witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z vlogiem, więc pokażę Wam, co się u mnie dzieje. Jest tego niezbyt dużo, ale jest. Obecnie może pokażę już kilka. Obecnie planuję shortsy na YouTube'a. Montuję sobie film, który zobaczycie w środę. I w zasadzie to tyle. Później będę na pewno szła z psem na spacer, więc też pokażę trochę stamtąd. No i będę dzisiaj czytać książki. Mam 3 rozpoczęte, więc już chcę się pozbyć tych rozpoczętych, bo dałam sobie plan, że nie będę rozpoczynać kilku książek naraz. Niestety to nie wyszło, więc muszę skończyć książkę Bogusza Zawiszy Oni. Muszę dokończyć książkę do jogi. No i muszę dokończyć czytać Smoki Babel. Więc taki jest plan. Zobaczymy, którą pierwszą przeczytam. Podejrzewam, że będą to Oni, bo jest to najkrótsza z tych wszystkich, które mam. No i szybko się czyta, bo już jestem w zasadzie w 1/3 książki, więc myślę, że dzisiaj dam radę ją skończyć. No i co? Będę Was update'ować, co i jak. <laughs> Z montażem, ale jeszcze przypomniałam sobie, że muszę zrobić napisy do nowego filmu, który już jutro, czyli 9 września, Boże, 9 października na moim kanale, więc pracowicie, pracowicie. Do tego śniadanie, no i zaraz wezmę się też za książkę, bo w trakcie, jak będzie mi się ściągać film, który montuję, no to będę sobie coś czytać, więc polecam Oni. Wybrałam tą książkę, czyli Bogusz Zawisza i jego Postapokalipsa. Chcę ją przeczytać, bo przyznam się, już w sumie było to ogłoszone, że jestem patronką tej książki, a z czego mega się jaram i bardzo mi się to podoba i się cieszę, bo postapokalipsa, ten gatunek cały jest takim gatunkiem, który ja uwielbiam, i od niego w zasadzie taka większa miłość do książek u mnie się zaczęła, chociaż największa to od Atramentowego Serca Cornelii Funke. Natomiast postapokalipsa to jednak bardzo dobrze mi się kojarzy, chociaż jest to dość ciężki gatunek.
No i co? W zasadzie pracowicie, pracowicie, ale będę pokazywać jeszcze coś poza filmami i czytaniem, bo wyjdę zaraz pewnie na dwór. No i co? W sumie nie będę już Was zanudzać. <laughs> Do zobaczenia dalej. Pa! Chwilę opowiem może o książce. Jest to książka Oni Bogusza Zawiszy. Jak widzicie już po okładce będzie się działo. Ja jestem na 79 stronie, więc w zasadzie tej akcji aż tyle nie ma. Natomiast mamy tu do czynienia z globalną katastrofą i świat po tej katastrofie wygląda źle. Nie ma już tej dawnej świetności, którą miał. Co jeszcze mogę powiedzieć? Dominuje tutaj terror, przemoc i wszystko, co złe w zasadzie. No i w zasadzie wśród tych gruzów, które są, czają się właśnie ci tytułowi tajemniczy oni. No i są to takie jakby istoty, które są inteligentne, można powiedzieć, na swój sposób. Natomiast czają się one w ciemnościach i w ciemnościach w zasadzie można ich spotkać i one atakują bardzo mocno. No i właśnie w tej powieści, w tej książce będziemy się dowiadywać, kim są oni, skąd przybyli i jak można się ich pozbyć. No i też będziemy właśnie się zanurzać w tą mroczną rzeczywistość i faktycznie od samego początku jest to dosyć mroczna książka i faktycznie dosyć mroczna rzeczywistość tych bohaterów i będzie ich chyba sporo, bo na początku mieliśmy do czynienia z innymi, a teraz jest inna para. No ale będę Was update'ować dalej. I naprawdę będzie warto się z nią zapoznać, bo jeżeli lubicie postapokalipsę, to ta zaczyna się dobrze.